Z agencją Biuro Podróży Reklamy pracujemy już od 2013 roku, kiedy to wybraliśmy tą agencję do obsługi Związku Pracodawców Branży Internetowej IAB Polska w obszarze digitalu. Biuro Podróży Reklamy przygotowało dla nas przede wszystkim stronę związku iab.org.pl, ale też blog, pod którym publikujemy dużo bardzo ciekawych tekstów pod nazwą jablko.pl i strony do różnych innych działań specjalnych, które realizujemy, takich jak na przykład bezpieczne interneciaki. Przez ten grubo ponad rok już współpracujemy również w takich obszarach trochę mniejszych, niewidocznych, gdzie biuro nas wspiera przy różnych działaniach, drobnych projektach. My bardzo naprawdę usatysfakcjonowani tą współpracą i gorąco polecamy Biuro Podróży Reklamy każdemu, zwłaszcza firmom, które potrzebują dobrego zaplecza w obszarze strategicznym, koncepcyjnym, kreatywnym.